To maleństwo ma wielkie ambicje, ale czy rzeczywiście jest takie rewolucyjne, jak twierdzi producent? Sprawdźmy to razem. Na początku maja tego roku Sonoff wprowadził na rynek ZBMicro, urządzenie, które pełni rolę routera Zigbee. Czyli jeśli Twoja sieć Zigbee czasem nie daje radę i traci zasięg, ZBMicro może być właśnie eliksirem, którego potrzebujesz, bo jak taki mały pająk tka dodatkowe nitki i poszerza rozmiar sieci Zigbee. W ustawieniach urządzenia można włączyć opcję Turbo, która dodatkowo wzmacnia moc radia Zigbee, ale czy rozszerza zasięg sieci Zigbee do gigantycznych rozmiarów? No oczywiście nie można spodziewać się potwornie większego zasięgu radia Zigbee. Jest to zasięg wystarczający do niewielkiego domu, którego ściany nie są półmetrową żelbetonową konstrukcją. Muszę przyznać, że nie jestem całkowicie pewien, czy urządzenie zostało stworzone głównie po to, aby służyć jako router Zigbee, czy może jego głównym zadaniem jest umożliwienie włączania lub wyłączania podłączonego do niego urządzenia zasilanego z portu U S B. To trochę jak zastanawianie się, czy kupujemy szwajcarski scyzoryk dla nożyczek, czy otwieracza do piwa. Obie funkcje są przydatne, ale która jest ważniejsza? ZBMicro posiada układ elektroniczny, który jest w stanie włączać i wyłączać zasilanie na wyjściu U S B tego modułu. To pozwala na przykład na włączanie i wyłączanie lampki zasilanej z portu U S B z dowolnego miejsca na ziemi w dowolnym czasie, wystarczy tylko smartfon i dostęp do internetu. Jeśli ktoś ma kaprys ładowania telefonu lub tabletu o określonej godzinie, to też do tego można wykorzystać ten moduł. Jeśli chodzi już o ładowanie, to ZBMicro wspiera ładowarki z szybkim ładowaniem w tych standardach, a maksymalna szybkość czy moc ładowania może osiągnąć trzydzieści sześć watów. ZBMicro ma wbudowany przycisk, który służy do parowania urządzenia z mostkami Zigbee lub do ręcznego włączania i wyłączania podłączonego do niego urządzenia. Jest kompatybilne z różnymi hubami obsługującymi Zigbee trzy, takimi jak Sonoff iHouse, N S Panel Pro, Z B Bridge Pro, a także Z B Dongle P i E. ZBMicro współpracuje również z innymi bramkami innych producentów, w tym Echo Plus drugiej edycji, Philips czy SmartThings. Jest w miarę kompatybilne i wszechstronne w tym zakresie, niczym szwajcarski scyzoryk w świecie inteligentnych domów. Na obudowie znajduje się dioda L E D, która sygnalizuje czerwonym kolorem, czy na wyjściu modułu jest obecne zasilanie.
Ale żeby nie było tak różowo, muszę wspomnieć, że aby urządzenie działało, musi być podłączone do źródła zasilania. Moduł nie jest zasilany ze źródła dwieście trzydzieści woltów, tylko z innego źródła z portem U S B, na przykład ładowarki U S B lub portu U S B w komputerze. Muszę przyznać, że mam mieszane wrażenie co do tego rozwiązania. Podłączenie tego modułu, mimo że jest małe do ładowarki U S B, tworzy bardzo niezgrabne konstrukcje, zobaczcie sami. Mi to zupełnie nie odpowiada, a podłączony do komputera blokuje drugi port U S B, jeśli jest tuż obok. To trochę jak próba upchania zbyt dużej kanapki w zbyt małej torbie na lunch. Wszystko zaczyna się rozłazić. Jedyne znośne podłączenie tego modułu, gdzie moje oko nie bolała hybryda połączeń różnych kostek, to gniazdko U S B wmontowane w ścianę, do którego podłączoną mam lampkę nocną, ale znowu jeśli podłączę do gniazdka ten moduł, to już nie mam jak ładować telefon w nocy. Oczywiście można zastosować jakieś przewody przedłużające i zminimalizować ten problem, ale ja raczej wolałbym, aby ten moduł był podłączony bezpośrednio do dwustu trzydziestu woltów i działał jak źródło zasilania przez port U S B, przedłużał zasięg sieci Zigbee i umożliwiał włączanie i wyłączanie podłączonego do niego urządzenia zasilanego właśnie z portu U S B. Urządzenie, a w zasadzie aplikacja ewelink dostarczona z produktem umożliwiają automatyzację i zdalne sterowanie podłączonym urządzeniem zasilanym z portu U S B. W aplikacji można ustawić inteligentne timery oraz scenariusze, które automatyzują działanie urządzenia według indywidualnych potrzeb. To jak posiadanie własnego osobistego asystenta, który wie, kiedy chcesz, żeby Twój telefon się naładował i kiedy lampka ma się wyłączyć. Z B Micro bez problemu integruje się z Zigbee to M Q T T, co mnie osobiście cieszy, bo otwiera przed nim drzwi do bezproblemowej współpracy z open source'owymi rozwiązaniami do automatyki domowej, takimi jak Home Assistant czy OpenHAB. Szczerze mówiąc, mam wyzwanie ze znalezieniem dla Was dobrych i przekonujących o sensie zakupu tego urządzenia przykładów zastosowania. Przez miesiąc Z B Micro leżał w pudełku, bo nie wiedziałem, co z nim zrobić. Szukałem dobrych zastosowań, ale nic mi nie przychodziło do głowy poza prostymi włącz, wyłącz, coś co zasilane jest z portu ze złącza U S B. Czy Wy czasami macie takie trudności z nowymi gadżetami? Pewnie nie, bo nie kupilibyście urządzenia, gdybyście nie mieli z góry zaplanowanego dla niego jakiegoś przeznaczenia.
Cena detaliczna Z B Micro wynosi teraz około sześćdziesiąt złotych, co czyni go z jednej strony przystępnym rozwiązaniem dla każdego, ale z drugiej strony nie wiem sam, musi znaleźć się dla niego konkretne zastosowanie, bo kupienie go na zasadzie a może do czegoś się przyda, raczej nie ma sensu. Jeśli macie jakieś pomysły na zastosowanie Z B Micro albo chcecie podzielić się swoimi doświadczeniami, koniecznie zostawcie komentarz poniżej.